Dane są liczby x i y. Suma liczby x i y wynosi. Różnica liczby y i x wynosi. Co to jest suma? Suma to jest wynik dodawania. Różnica to jest minus. Tak? Suma, czyli musimy dodać liczbę, czyli x plus y równa się dwa a plus b minus trzy plus mamy minus cztery a minus b plus jeden. To się równa, to się równa. To, to jest nasz x, tak? Tutaj. Tutaj y to jest to. Czyli to całe tu. Widzicie, to jest to samo. Ja po prostu na ten moment tylko i wyłącznie przepisałam. Teraz będę trochę więcej cudów robić. Minus cztery razy a jest minus cztery a. Minus cztery razy minus b to jest plus cztery b. Plus jeden równa się. Równa się. Teraz pozaznaczajmy podobne. To są a, tu mamy b, a jaki kolor fioletowy taki mocny. Minus trzy plus jeden. Yy, czyli tak, b plus cztery b to jest pięć b. Dzięki temu widzimy, że odpowiedź B już jest poprawna, ale wyliczmy dalej. dwa a minus cztery a to jest minus dwa a. Minus trzy plus jeden jest minus dwa. Wyciągnijmy tutaj minus dwa przed nawias, otrzymujemy takie coś. Tak? Jeśli macie problem z wyłączaniem rzeczy przed nawias albo włączaniem pod wspólny, albo wyliczaniem generalnie rzeczy takich o, to zapraszam na inne filmiki. Wszystko jest w opisie pod filmikiem. E, czyli mamy pierwsze teraz różnica, czyli x minus y to się równa. Piszemy nasz x minus minus cztery, a minus b plus jeden. I tak, ten minus to jest ten minus, ok? Ten minus jest z tego wzoru, czyli stąd. Yy, więc znów dwa a plus b minus trzy, minus z minusem daje plus, więc mam plus cztery, a minus b plus jeden. No i lecimy dalej. Wyliczamy tutaj cztery razy a i cztery razy minus b, czyli jest cztery a minus cztery b plus jeden to się równa, to się równa sześć a minus trzy b minus dwa. A, głupi błąd, bo tu jest ten minus, czyli tu jest minus, widzicie? Widzicie? Nie róbcie tak jak ja.
No. Ten minus z tym plusem daje nam minus. Minus, minus cztery. Więc odpowiedź C jest odpowiedzią poprawną. Dajcie znać, czy dla Was wszystko jest jasne w tym zadaniu.